Cześć, tu ZEXOR Polska. Dzisiaj pokażę, co trafiłem w kartach Champions League 2015. Tutaj mamy już takiego bramkarza, bazówka. Następnie mamy takiego piłkarza, który ma na imię Stefan. Nie wiem, jakie ma nazwisko. Następnie, proszę Państwa, mamy Fabiano z Monaco FC. Mamy Saula Niguez z Atletico Madrytu. Następnie mamy top playera Maticia z Chelsea. Następnie mamy puchar. Według mnie jest to dość rzadka karta, bo w poprzednich edycjach nie udało mi się jej niestety trafić. Więc do następnego rozpakowania. Cześć! Do następnego.